Hej ludzie! Um, widzicie tutaj takie fajne jedzenie, tak uklęknę. Widzicie tutaj jedzenie i to jest jedzenie na jutro, ponieważ jest teraz godzina dziesięć po piątej, a jutro do mnie przyjdzie Julita Lach, czyli moja najlepsza koleżanka, taka mała. Takie, takie wiecie, takie kręcone włosy, um, brązowe, bardzo brązowe. Um, I tak, więc czekajcie na chwilkę. Spoko. I jeszcze będzie arbuz do tego, do tego wszystkiego. Um, I to jest całe jedzenie, które będzie, jeszcze będzie do tego arbuz. Ale ja go jakoś dzisiaj nie umiem się wypowiedzieć. Ale on jest w lodówce, ponieważ to będzie dopiero jutro, bo ona przyjdzie o trzynastej, a teraz jest, tak jak mówiłam, piętnaście po siedemnastej, no czyli piątej. I przygotowuję tutaj, tak, wejdźcie sobie tutaj, wejdźcie sobie na byle jaki film o mnie, kliknijcie Karolina Graf, a później filmy i będzie film chyba na samym końcu, bo ja już robiłam z nią kiedyś filmik i to był chyba filmik, tak, dziesięć, dziesięć przypadkowych pytań, ale e, tytuł nie, mi się nie zapisał, bo mi się usunął i został jakiś e, film z kamery dwudziestego maja, w nawiasie, jakoś tak, godzina siedemnasta, ile jest, jakoś, jakoś tak to wyszło. To zaczynamy. Tutaj mam jeszcze taką deskę. Um, bo tutaj nic nie możecie widzieć. Jakąś taką deskę. Kawy. Mhm. Teraz tak, jakie jedzenie? Ja tutaj jestem, więc spokojnie. Ja tutaj sobie siedzę na stołku, a tutaj mam jedzenie. Więc tak, jest jakaś tam miska, ale miska nie jest do jedzenia. Są w nim dwa śnieżelki, to jest paczka jakaś X X L, więc super mi się udało ją kupić. Um, nim dwa lizaki, dwa musy Leona, ha, jabłko, banan, brzoskwinia, takie ha, um, tak. To są takie polskie, bo ja te wszystkie rzeczy, znaczy musy kupiłam um, Musy to już kupiłam dawno i ja mam dużo tych musów w lodówce. Jeszcze z Polski i chyba kupiłam takie duże pudło jak moje biurko. Naprawdę, na serio, takie duże. I już mam to przez rok, ponieważ tego nie, codziennie nie piję. I one są tak do siebie przypłaszczone. I to jest takie duże pudło jak moje biurko i właśnie trzymam to w lodówce, bo ja mam dość taką dużą lodówkę, nawet powiedziałam, że dwie. Um, no i tak, no i po prostu to trzymię i sobie wyciągam. To jest polskie! Tak. Um, I tutaj mam dwa soki. Hortex wiśnie i Hortex pomarańcze. Słoniło miskę, super. Um, no i tak. No i zaczynamy. Um, mia um, będę miała jeszcze dwie szklanki do tych soków, ale to później dam, bo jakoś mi teraz to wypadło z głowy. Tak, co dam do tego? Uhu. Trzy żelki. Trzy lizaki. Długo nad tym myślałam i stwierdziłam, że dam lizaki. Dlatego, że żelki nie chcę dawać na taką miskę tak bezpośrednio, co się je. Więc daję o, lizaki. Ich będzie dużo. Ale ślicznie pachnie. Te pudełko. Nie ma. Juhu! Gdzieś to na łóżko rzuciłam. I tu są lizaki. Ile ich jest? Trzy, cztery, osiem. Ale tak tutaj fajnie będą wystawać. I to tak fajnie to będzie wyglądało nawet. Leony. Będę tutaj gdzieś z boku trzymała i żelki. Zastanowię się. Chyba raczej dam do miseczki. Tak mi rozum podpowiada. Ale je dam dopiero jutro, ponieważ za jedną noc mogą przyjść jakieś bakterie. Znaczy no bakterie, jakieś muchy mogą siąść i w ogóle. Więc zaczynamy! Ja też dam tak na tacę. I to będzie tak, że tutaj będą... I to będę tak trzymała. Więc tu będzie to. Tak. Tutaj będzie miseczka z żelkami, więc je dam tu. Yy, <laughs> szklanki będą tu, a musy tu. I będzie to tak wyglądało. Albo jakoś tak, nie wiem, jakoś tak. Wiem. To będzie tu. Musy będą tu. Ha!
I chyba raczej coś będzie tak wyglądało. Teraz to sobie tutaj będzie siedziało, a ja bardziej to tutaj odwrócę. A soczki będą tu. Ponieważ nie chcę na tacy zajmować, żeby zajmowało miejsca. Albo bez tacy to będzie? Bo jeszcze arbuz. Ej, ludzie, chyba bez tacy. Nie wiem. Bez tacy. Cały czas zmieniam zdanie, więc... Bez tacy, ha, bez tacy. Też... Oj, się rzuciłam na mój telefon, ale dobra. Soczki są na swoim miejscu. Tutaj będą lizaczki. Um, tutaj będą żelki. Ja przepraszam, że nie widzicie. A, wszystko mi leci. Jakoś tak. No, tutaj gdzie jest ta paczka żelek. Będą one, ale w miseczce, więc jakoś tak. <laughs> To będzie. I to będzie tak ładnie tutaj, tak. I tutaj będą soczki, jakoś tak to będzie. I tak. Myślę, że filmik się spodobał. Tutaj się przesunę. I myślę, że subskrybujcie mój kanał i dajcie łapkę w górę, jeśli wam się to podobało. I chyba to tyle. Pa!